Ustawienie samo w sobie i tak się toczy samo z siebie. To, co się wydarza, i tak się w energii, tak zwanej energii dzieje.
Mhm.
Dlaczego ono się dzieje w ogóle w energii? To jest bardzo proste. Bo kiedy ktoś coś zobaczy, to w nim się coś wydarza. On to zabiera do domu. Zabiera obraz, zabiera słowa, zabiera ćwiczenie, zabiera zdanie mocy, zabiera medytację.
No ale jeszcze, a zanim, a zanim się wydarzy? A jak po prostu wychodzi na środek? Jeszcze się nic nie wydarzyło?
On to po prostu przynosi, coś się wydarza, dostaje, to się w nim zapisuje i to jest zgodnie z zasadą chcesz, yy, yy, chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. I dlatego ustawienie też niesie się dalej, bo zmienia się w nas zapis.
Mhm.
Ale bez wątpienia jest coś zaskakującego dla mnie w tym i ja nie wiem, czy ja muszę to tłumaczyć, ja wiem, że to po prostu działa, że równocześnie w tym samym czasie ludzie, którzy na przykład nie wiedzą, że jest takie ustawienie, doświadczają czegoś w tym polu tak zwanym informacyjnym, mówiąc tym językiem, i coś się zaczyna zmieniać, zmieniać i coś się zaczyna odkręcać albo być bardziej zawiłe, bo też czasami potrzebuje być bardziej zawiłe, jeszcze trudniejsze. To nie jest tak, że to jest metoda, która ci wszystko rozwiązuje i hmm. potem następuje już tylko happy end.